Prawie zrobiony cel i zobaczcie, ile spalonych kalorii. Cześć, na początku maja zrobiłem challenge dwadzieścia tysięcy kroków dziennie przez miesiąc. Założenie było proste. Schudnąć i czuć się lepiej. Ty koleś, ale jest sierpień, a ty o jakimś maju gadasz? No, byłem trochę zajęty. A nawet bardzo zajęty. Jednak efekt tych spacerów był dla mnie tak zaskakujący, że muszę się z wami podzielić efektami. Więc nie patrzcie na to, że mnie Dariusza tutaj przez trzy miesiące prawie nie było i że oj, chyba mu się trochę przytyło. Bo to jest temat na kolejny film. Za tydzień o tym powiem dlaczego i co się działo. Dzisiaj po prostu podziwiamy, ile można schudnąć po prostu chodząc. A można schudnąć dużo. I to bardzo dużo. I to bez diety. Konkrety? Przez miesiąc zrobiłem sześćset dwadzieścia siedem tysięcy dwieście trzydzieści cztery kroków. To znaczy, że przeszedłem dystans około czterystu pięćdziesięciu kilometrów. To jest taki dystans jak stąd tutaj spod Poznania do Berlina i z powrotem. I to na pieszo. Ten dystans dał mi przy mojej masie około pięćdziesięciu czterech tysięcy spalonych kalorii, czyli ponad siedem kilogramów smalcu z mojego bebzona. W moim przypadku było to sześć przecinek jeden kilograma, bo rzuciłem z stu trzydziestu jeden przecinek cztery kilograma na początku maja do stu dwudziestu pięciu przecinek trzy kilograma na koniec miesiąca. Dużo. To tylko same spacery. A przypominam, że ja nie stosowałem żadnej diety. Ba, nawet jadłem więcej niż trzeba, bo przecież chodziłem, no to mogę, prawda? Z tymi krokami też różnie bywało, bo były dni, gdzie chodziłem bardzo mało kroków, za to kolejnego dnia potrafiłem ten dystans nadrobić i przejść na przykład ponad trzydzieści tysięcy kroków, co oznacza, że przeszedłem dwadzieścia jeden kilometrów, czyli dystans półmaratonu. Samo chodzenie to jest najlepszy trening, jaki możecie sobie zafundować, bo nie potrzebujecie żadnego sprzętu, żadnego w sumie przygotowania. Możecie być grubi, chudzi, wysportowani, mizerni, nieważne. I możecie spacerować nawet przy różnych chorobach, chyba że ujebało wam nogi, no to nie. Jeżeli nie ujebało wam nóg, albo lekarz wam nie zabronił, no to każdy chodzić może. Nie da się wymyślić wymówki, żeby nie pójść na spacer. Co, masz za grube kości, czy co? No iks de. Chodzić może największy leniuch i wierzcie mi, bo mówię to ja, największa leniwa buła i leser jakiegokolwiek widzieliście. A mimo to przez miesiąc chodziłem z przyjemnością. I to na różne sposoby. Od oglądania filmów z chipsami w rękach, gdzie po prostu truptałem, dreptałem w miejscu, co jest zresztą spoko pomysłem, nie licząc oczywiście tych chipsów, Bo podczas takiego jednego seansu wyrabiałem sobie pięć do siedmiu tysięcy kroków. A tyle kroków to już robi aktywny człowiek. A wy sobie oglądacie film. Nic więcej. Kilka razy też przeszedłem się z pracy do domu. To jest u mnie dystans ponad czternastu kilometrów, więc to jest dwadzieścia tysięcy kroków akurat. Dzisiaj idę z pracy na piechtę, ale że to była spontaniczna decyzja. Weźmiemy sobie batonika i sok pomarańczowy na drogę. Jest szósta trzydzieści, ja jadłem około pierwszej, co oznacza, że poziom glikogenu u mnie jest na wyczerpaniu, a czeka mnie trzy i pół godziny drogi mniej więcej, więc ten batonik da mi energii, żebym po prostu po drodze nie oklapł. A jest dobry. I proszę, ponad czternaście i pół kilometra, prawie zrobiony cel. I zobaczcie, ile spalonych kalorii. W maju akurat pogoda dopisywała, to jest wiosna, wszystko się budziło do życia, kwiaty kwitły, powietrze pachniało świeżością, zajączki kicały, naprawdę to był świetny okres do takiego chodzenia i rozbudzenia się po pracy. Chodzenie też wydobyło we mnie takiego ducha odkrywcy, bo byłem ciekaw, co jest dalej, co jest dalej za tym wzniesieniem. Wchodziłem w jakieś różne dzikie dróżki wąskie.
Machamy tacie. Hej, hej.
Nie są buty do takich wędrówek.
No nie. Dałeś radę!
Po prostu byłem ciekawski, co pokaże mi dalsza droga. Więc serio, dzięki chodzeniu można schudnąć naprawdę wiele i polecam tą formę aktywności każdemu. Bo nie trzeba dobrego zdrowia, wysportowania czy sprzętu. Wystarczy założyć buty, sandały i lecisz. Dodatkowo, robiąc te długie spacery, przerobiłem mnóstwo audiobooków. W tamtym okresie chapłem chyba siedem książek. Chyba nie ma nic lepszego niż długi spacer i audiobook w uszach. Także nie dość, że korzyścią dla zdrowia, to też dla ducha i psychiki. Wystarczy tylko założyć buty, sandały czy tam kapcie i dylać. A efekty same przyjdą, a wy się nie będziecie męczyć, bo sorry, spacerki powolne no nie powodują, że się pocicie i to jest największa przyjemność z chodzenia, bo nie trzeba wylewać siódmych potów siebie, żeby mieć efekty. Zakładajcie buty i idźcie, albo weźcie swoje dzieci, czy tam psy na spacer, co tam macie. Pa, pa!